Hej siemano, z tej strony Kefcio, a dzisiaj chciałbym wam pokazać pięć lub sześć trików, które pomogą wam wygrać rundę w Fall Guys. Ok, zaczynajmy, to będzie krótki odcinek, krótki, pomocny odcineczek, więc lecimy. Pierwszą rzeczą jest na pewno, żebyście pamiętali, że możecie tutaj normalnie przechodzić. Nie musicie się bać, to nie jest żadna przeszkoda. To jest tak jakby niewidzialne i nic nam się nie stanie. Lecimy dalej. Żeby tutaj przejść jak najszybciej, musicie skoczyć dwie lub trzy sekundy przed tym wejściem na dół i od razu będziecie jako pierwsi u celu. Kolejną rzeczą jest, żeby możecie sobie skrócić waszą, no, waszą drogę do zwycięstwa. Zatem jak pójdziecie w prawo i od razu z prawej lub z lewej strony możecie skoczyć sobie na środek, czyli oszczędzacie parę, dwa kółka, dwa kółka, do których musicie skoczyć. Kolejną rzeczą jest tutaj, żeby trzymać się lewej lub prawej strony, nigdzie nie idźcie środkiem, bo lewą lub prawą stroną dojdziecie najszybciej. Kolejną rzeczą jest tutaj w tej mapie, gdzie latają te owoce na nas, żeby trzymać się też le- lewej lub prawej strony, trzymać się od razu koło tych różowych piramid, powiedzmy, i naprawdę zejść tylko na sekundę w prawo, jak musimy, i potem trzymać się znowu koło tych piramid, bo dojdziemy tak szybko do celu, jak widzicie. Kolejną naprawdę ciekawą rzeczą i ostatnią rzeczą jest, gdy, gdy gracie w piłkę i doleci piłka do bramki, tak jak teraz w tym przypadku u nas, to ustawiacie się na środku, tak jak tutaj dwoje koledzy ode mnie, i od razu możecie strzelić gola. Bardzo łatwo i bardzo szybki sposób, żeby trafić bramkę, więc jeżeli wam się spodobał odcinek, zostawcie lajka. Ja dziękuję, że byliście. Siemanko!